Od czterech lat Legionowskie Muzeum Historyczne wspólnie ze Światowym Związkiem Żołnierzy Armii Krajowej oraz Zespołem Ochrony Pamięci Armii Krajowej organizują konkurs wiedzy o Polskim Państwie Podziemnym, Armii Krajowej i Szarych Szeregach. Jest on skierowany do uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych z terenu powiatu. Jest uważany za jeden z najtrudniejszych konkursów historycznych w ogóle.
Jest spory materiał do opanowania, a w tej chwili na skutek takich, a nie innych pociągnięć Ministerstwa Edukacji ten okres, czyli okres dwudziestego wieku, w ogóle nie jest dotykany ani w szkole podstawowej, ani w gimnazjach. Dodatkowo zmieniono tak zwane ścieżki regionalne w programach nauczania i wobec tego to jest zupełnie dodatkowe zajęcie, dodatkowa wiedza. Nie ma tego przygotowania szkolnego.
Sprawy nie ułatwia też to, że chcąc wygrać, trzeba przejść trzy etapy: szkolny, gminny oraz regionalny i na każdym z nich w ograniczonym czasie odpowiedzieć na kilkadziesiąt trudnych pytań. Najlepsi w sobotę podczas uroczystości zorganizowanej w Legionowskim Muzeum otrzymali nagrody ufundowane przez dyrekcję tej placówki, Fundację na Rzecz Dzieci i Młodzieży imienia Wandy Tomczyńskiej, prezydenta Legionowa oraz legionowskiego starostę. Nagrody cieszyły tym bardziej, że w przygotowania laureaci włożyli sporo pracy.
Nie tylko w tym brałam udział i w tym roku, i w poprzednich latach. I wydaje mi się tak, że to jest raczej najtrudniejszy jeden, że najtrudniejsze pytania, najtrudniejszy materiał.
Rozstrzygnięcie konkursu nie było jedynym punktem sobotniej uroczystości. Wyjątkowym momentem było przekazanie przez Bronisławę Romanowską-Mazur pamiętnika pisanego przez jej siostrę Janinę Romanowską-Kantor. Pamiątka ta jest wyjątkowo cenna, bo trzeba pamiętać, że w czasie okupacji prowadzenie bieżących zapisków było surowo zabronione i groziło więzieniem lub obozem koncentracyjnym nie tylko osobie, która pamiętnik prowadziła, ale także całej jej rodzinie.
Czasy, które opisuję, związane są z historią naszego miasta i jej własną, a dotyczącą wydarzeń drugiej wojny światowej. W tych wydarzeniach nasze miasto i my uczestniczyliśmy.
Pani Bronisława przyznała, że długo się zastanawiała, czy tę cenną rodzinną pamiątkę przekazać do muzeum. Górę wzięła miłość do miasta i jego historii.
Ten pamiętnik jest jednocześnie własnością miasta, bo jest tam opisana historia miasta, tego, co się w tym Legionowie działo w ciągu tych pięciu lat. Więc nie można tego zatrzymać, tylko powinno to się w tym muzeum znaleźć, dlatego przekazaliśmy to do muzeum.
I tam już niebawem będzie można go zobaczyć.